Proszę Państwa, punkt czternasty dzisiejszej, dzisiejszej sesji to interpelacje, wnioski, zapytania radnych oraz udzielenie na nie odpowiedzi. W związku z tym, że Państwo, w związku z tym, że Państwo radni dziś dużo mówili, najpierw poproszę Państwa sołtysów o ewentualny komentarz, zabranie głosu. Bardzo proszę Pani Dorota Radna.
Ja chciałam odnośnie, jeśli, jeśli można prosić rodziców jeszcze z Biadolin Radłowskich i pani dyrektor. Chcieli, chciałabym tylko, doszły do nas informacje, niepokojące informacje, że na zebraniu, jakie odbyło się w poniedziałek w Biadolinach Radłowskich, doszło wręcz do linczu psychicznego na pani sołtys Beaty Bednarek. I chciałabym po prostu stanąć w jej obronie, bo ona akurat nie mogła dzisiaj być, bo jest w takim stanie psychicznym, że się nie, nie nadawała po prostu do żadnych, do żadnych rozmów tutaj. I jest taka sytuacja, że ja dzisiaj rozmawiałam telefonicznie z, z panią, z, z Beatą i, i, i ona nam, ona mi opowiedziała, że po prostu nie, nie, dos, nie, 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 po prostu nie dano jej nawet y, głosu na tym zebraniu. Y, przyjechała karetka po nią, pani dyrektor nawet nie raczyła po prostu przerwać zebrania. Tylko to, to troszeczkę jakoś świadczy, że chyba nie szanuje pani życia niczy, niczyjego, bo no jak to inaczej można określić. I, i chciałabym, żeby się po prostu ustosunkować do tego. Tym bardziej, że naprawdę, jeśli są tutaj rodzice z Biadolin Radłowskich, naprawdę y, takiej sołtyski jak naprawdę teraz macie, to pozazdrościć. Tyle, co ona naprawdę wniosła i tyle, co dziewczyna się wychodziła do pana burmistrza.
Wiecie co, ja się, się nie bardzo umiem.
Szanowna
To, to.
Pani dyrektor, ja mam tylko prośbę, żeby, żeby sprawy wewnętrzne takie raczej ograniczyć do minimum. Słowo komentarza.
Przepraszam, drodzy Państwo, wiecie co, no to jest po prostu, może ja odpowiem prosto. W tej chwili, wiecie co Państwo, ponieważ ja też i moja, mój kres wytrzymałości nerwowej też ma jakąś odpowiednią y, granicę. To, co Pani powiedziała, jest po prostu nieprawdą. Nieprawdą, proszę Panią. Jeżeli Pani mnie oskarża publicznie tutaj, to proszę wobec tego przy, ze, proszę zebrać świadków tego zebrania. Ja im...
Nie, no nie, no nie, no nie, słuchajcie, jeżeli mnie ktoś mówi, że ja przechodzę obojętnie obok życia kogokolwiek i prowadzę do linczu na zebraniu, to uważam, wie pani co, że jest pani osobą chyba bardzo nie, niedoinformowaną. Proszę zatem wyrobić sobie obiektywne stanowisko i obraz tego.
Dobrze, dobrze, proszę Państwa, ja myślę, że
Naprawdę. Panie Przewodniczący, bardzo pana przepraszam, ale nigdy nikt mnie w ten sposób nie potraktował i nie obraził. Naprawdę. Bardzo, bardzo przepraszam za... Wie, wiecie Państwo, ja już po prostu też funkcjonuję na granicy możliwości i uważam, że to pytanie i ten atak jest ogromnym nietaktem z Pani strony. Ogromnym nietaktem. I ogromny mi ból sprawił.
Szanowni Państwo, myślę, że temat zebrań sesji, tak.
Nie, nie.
Z, y, Szanowni Państwo, nie nam sądzić, czy miało miejsce. Ja bym mógł może y, skończyć temat, proszę Państwa. Szanowni Państwo, proszę Państwa, jedna rzecz. Proszę Państwa, jedna bardzo ważna rzecz. Sesja jest miejscem, gdzie zajmujemy się interpelacjami, wnioskami. Jeżeli był taki komentarz i y, pani dyrektor odpowiedziała, myślę, że to jest do załatwienia między tymi dwoma paniami, a nie, a nie na komisji. Ale to sobie panie wyjaśnią w innych okolicznościach. Proszę Państwa, ja uważam, proszę Państwa, ja uważam, że to jest czas na interpelacje, wnioski, zapytania, a teraz rozstrzyganie, czy są świadkowie, czy nie ma świadków. No proszę Państwa, no cóż nam, cóż nam sądzić, co nam to wniesie do porządku obrad, czy, czy do, do, do meritum. Więc, więc mówię, myślę, że atmosfera jest w tej chwili uspokojona. Panie Andrzej, ja rozumiem, że Pan się zgłasza, ale y, to jest, ja uważam jedną rzecz, że sprawy wewnętrzne między panią dyrektor, panią sołtys, to jest do rozstrzygnięcia między nimi, nie potrzeba tutaj więcej adwokatów. Dokładnie, myślę, że tu nie potrzeba adwokatów.
Szanowni Państwo, dajmy spokój emocjom. Świadków nie, nie, nam nie potrzeba oraz suflerów. Dziękujemy bardzo. Ja Państwu pozwolę sobie tylko przeczytać, bo tak jak tu pan sołtys, pan radny Jankowski zauważył, no pani Beata Padło, pani Beata Bednarek, jakby nie było, była, była, jest pracownikiem, jest osobą publiczną, była jako sołtys tam na tym Zebraniu i, i po prostu, no, co się tam stało, szkoda tylko, że telewizja wojnicka tam nie była, bo wtedy byłoby to udokumentowane. Rozpraw sądowych nie prowadzimy, w związku z czym świadkom dziękujemy. Ja tylko Państwu przeczytam oświadczenie pani Beaty Padło, które wpłynęło na moje ręce, szanowny panie burmistrzu, pan Jacek Kury, pani Bednarek, przepraszam bardzo najmocniej. Uprzejmie zwracam się z prośbą do pana burmistrza o przyjęcie mojej rezygnacji z funkcji sołtysa z powodu złego stanu zdrowia. Informuję, że w dniu szóstego lutego dwa tysiące dwunastego roku odbyło się zebranie, zebranie zwołane przez panią dyrektor Beatę Padło i radnego Filipka Jacka, na które zostałam zaproszona. Na zebraniu tym zarzucono mnie, że działam na niekorzyść szkoły i oskarżono mnie o donosicielstwo do Urzędu Gminy. W wyniku nagonki, może naganki powinno być, na moją osobę dwukrotnie omdlałam i utraciłam krótkotrwałą, krótkotrwałą przytomność. Zostałam odwieziona karetką do szpitala i przyjęta na oddział S O R-u. Zdarzenie to nie wpłynęło na przerwanie zebrania i dalej było kontynuowane przez organizatorów. Zapewniam pana burmistrza, że wszelkie działania, które podejmowałam, miały służyć ogółowi wsi i mieszkańców. Z wyrazami szacunku Beata Padło. Ja myślę, drodzy Państwo, yy, przepraszam, Bednarek, gdzieś Beatka Padło mi zakodowana jest, yy, że tak powiem, w mojej świadomości. Yy, Panie Przewodniczący, ja bardzo proszę, aby dyskusję na ten temat na tej sesji mamy już dość, dosyć, uważam, emocji, zakończyć.
Panie Przewodniczący, ale moje nazwisko zostało tam podane. Panie Przewodniczący, czy mogę się odnieść? Krótko, krótko, ja się krótko odniosę.
Proszę bardzo, padło pańskie nazwisko, ale bardzo bym prosił.
Panie, Panie Burmistrzu, jeśli pani sołtys zemdlała, to nie pamięta, co się stało. Bo jak zemdlała, zostało wszystko przerwane. Także proszę, proszę bez komentarzy.
Ale panie, panie radny, no drogi panie, przecież nie ja to napisałem, na miłość Pana Boga. No to co pan do mnie ma o jakiś komentarz czy nie komentarz? Ja przeczytam oświadczenie pani, pani sołtys inaczej.
Proszę Państwa,
Ja żadnego komentarza w tym względzie nie wyrażam swojego. Ja tam nie byłem i, i, i trudno tu jakikolwiek komentarz.
proszę Państwa, jedna rzecz, kończmy temat tego, co było.
Uważam, komentarze są niepotrzebne.
Nie jesteśmy, ani nie mamy wpływu na to, co było, a kwestia świadków, kwestia wyjaśnień. Bardzo proszę, najpierw pan radny Jelkosz, a potem pan sołtys.
Ja mam dwa chyba krótkie pytania do pana burmistrza. Na spotkaniu w Olszynach deklarował pan dalszą reorganizację Oświaty, szkolnictwa. Mu powiedział pan, że jak skończy się ten czas reorganizacji Biadolin, Olszyn, tych, których teraz uchwaliliśmy, przyjdzie czas na Wielką Wieś, na stowarzyszenie i tak dalej. Czy podtrzymuje pan dalej swoje plany w tej materii? Że będzie czas później na Wielką Wieś, na reorganizację?
Przepraszam najmocniej. Yy, tak, nie tylko Wielka Wieś, ale Wojnicz również.
Dobrze. Chciałbym jeszcze drugie pytanie zadać teraz o zimie, bo mamy czas śniegu, mamy tak samo czas lodu i śliskości. I potrzeba nam jakiejś konkretnej decyzji, panie burmistrzu, do posypywania lub nie y, tych odcinków dróg, które są na zakrętach bardzo niebezpieczne. Czy pan to przewiduje, czy nie, żebyśmy mogli o, y, mieszkańcom m, mówić, jak się ma do tego gmina, jaki ma gmina do tego stosunek.
To znaczy, panie radny, yy, drogi gminne są drogami odpowiedniej klasy i powiedzmy na pewno zachowujemy te parametry, które z klasy drogi yy, wynikają. Co do tego nie mamy najmniejszych wątpliwości. Drodzy Państwo, yy, nie dalej jak w dniu wczorajszym między innymi była interwencja mieszkańców z Więckowic koło dworu, bo tam był problem z wyjechaniem pod górę, była interwencja z Olszyn, pracownicy pojechali, mam na myśli pana Moskala z grupą więźniów i sypali te podjazdy. Powiem wprost, można puścić piaskarkę, tylko nas nie stać. To znaczy, proszę zrozumieć, w sytuacjach takich, gdzie yy, no, już, już takie oblodzenie będzie, że nie będzie mowy, nie dyskutujemy, bo tak było w przypadku y, interwencji y, w Milówce, gdzie y, tak, tak był oblodzony, ob, y, oblodzony podjazd, że piaskarki pojechały, sypały. Co więcej, piaskarki miały problemy w ogóle ze zjechaniem z drogi, bo było to bardzo niebezpieczne.
Dziękuję bardzo. Pan sołtys Niewła.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, zaproszeni goście. <clears throat> Dzisiaj Wysoka Rada podjęła trudne decyzje, bardzo ważne i odpowiedzialne za budżet gminy Wojnicz. Na pewno decyzje niepopularne, ale muszę powiedzieć, że na pewno konsekwencją tych decyzji to jest przede wszystkim, ja tak uważam przynajmniej i na pewno tu będę miał wsparcie wśród Państwa, że konsekwencją tego to jest rządzenie Polską przez, przez kolejne rządy, czyli to jest tak zwana polityka rządu przez kilkanaście czy dziesiąt lat. Ośmieszana jest rodzina, <clears throat> wartości rodzinne, dziecko traktuje się jako, bym powiedział, piąte koło wozu. Za wszystkim tym nie idą Tak zwane subwencje. Rząd polski czy parlament podejmuje różne dziwne decyzje, przerzuca wszystkie odpowiedzialności na samorząd. I proszę Państwa, i to są właśnie te konsekwencje. I tutaj myśmy powinni, jako nawet rodzice, powinniśmy tutaj zrozumieć tych radnych, którzy, to, którzy tu właśnie taką decyzję podjęli. Oni nie podjęli tego, bym powiedział, dlatego, że tak chcieli. To są bardzo trudne decyzje. Mimo że jest łatwo mówić, bo ja nie mam szkoły w Dębinie Łętowskiej, ale prawdopodobnie też bym tak głosował, gdybym był radnym, oczywiście nie jestem. Ale dlaczego? Dlatego, że yy, tak jak tutaj pan burmistrz powiedział, za rok nie będzie, yy, nie będą decydować radni, tylko prawdopodobnie komisarz, yy, komisarz, yy, który będzie narzucony przez, przez nie wiem, pan, ministerstwo i tak dalej. Ale proszę Państwa, i dlatego tu bym chciał to zrozumieć, zrozumieć, znaczy to, żebyśmy Państwo zrozumieli decyzję, a przede wszystkim, żebyśmy szukali rozwiązań właśnie jakichś, jakichś takich y, protestów właśnie na skalę taką, taką większą, gminną, pokazać y, tutaj, y, prawda, rządzącym, że, że błędne decyzje podejmują i, i niestety większość zwalają wszystko na, na, na samorządy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Jarkowski jeszcze tam prosił o głos.
Panie burmistrzu, ja mam takie tutaj, taką prośbę i pasowałoby po prostu y, zabezpieczyć drogę Grabno, Łysa Góra, Średnie Pola. To już jest chyba czwarty rok, kiedy droga została tam przerwana i nie wszyscy o tym wiedzą, że tam nie ma przejazdu. Ostatnio był pożar bardzo duży tam, akurat w tej miejscowości. Samochody, które nie wiedziały, że tam jest po prostu te, ta droga przerwana, zapędziły się, trzeba było ciągnikami po prostu je wyciągać. Czy z gminy by ktoś nie pojechał i nie zrobił tam zabezpieczenia, żeby się nie zapędzały samochód tam, gdzie już jest ta przepaść, bo dojdzie do tragedii tam, bo ta droga była przejezdna i łączyła Grabno z Łysą Górą.
Jeżeli można, panie radny, no na pewno musimy się tej drodze przyglądnąć. Tam jest od dłuższego czasu ten problem. Nie ukrywam, że końcem ubiegłego roku pan, pan wójt Brak planował nawet wspólne spotkanie na ten temat. Na ile, na ile uda nam się udrożnić tą drogę, zobaczymy, zobaczymy jakiej, w jakiej wysokości dostaniemy promesy. Jeżeli udałoby się tam pewne środki przeznaczyć na tą drogę, na pewno, na pewno to będziemy chcieli zrobić.
Jeszcze jeżeli mogę dopowiedzieć tylko, panie burmistrzu, tam jest taka sytuacja, że spłonęły garaże, samochody, to wszystko temu. Czy ty i rodzinnie dałoby się jakoś pomóc w jakiś sposób, tak jak zawsze wspomagaliśmy pogorzelców, bo tam brało osiem jednostek Straży Pożarnej podczas gaszenia, <clears throat> bo to jest w takim niedostępnym miejscu, no zresztą Grabno to jest tak rozstrzelone, że dopiero się dowiadujemy wtedy, kiedy się robi tragedia. Tutaj dostałem takie pismo na przykład, żeby zgłaszać o takich osobach, które są zagrożone. Jest Nowak Mieczysław, tam jest ponad pół kilometra, siedemset metrów, że żadnego nie ma dojazdu. Jeżeli brat tam był ciężko chory, to go w wózku takim wieźli do pogotowia, a y, Nowic ten Wojnicki z Milówki na traktorkiem go tam podwoził, bo żadnej tam drogi nie ma. Ten człowiek jest niepełnosprawny. Ja też nie jestem w stanie, żeby zaglądać do niego, bo jest zima tutaj. Czy by nie dało się tam po prostu jakoś zajrzeć do niego, pomóc z opieki społecznej?
To znaczy na pewno do tego pana ktoś zaglądnie, a mówiąc o tych pogorzelcach, jeżeli to tak można nazwać, bo to chyba państwo Krawczycy, Krawczyki są, bo, bo tu komendant straży mi przekazywał, co możemy pomóc, no jakieś na pewno tam z pomocy społecznej jakieś pieniądze możemy dać, ale powiem, że gdyby była potrzeba, żeby im przekazać pokrycie dachu na ewentualnie odbudowanie tego garażu, to jest taka możliwość, mam obiecany, no nie ukrywam, Krol, Krol mi zaoferował, że gdyby, nie daj Boże, gdzieś dom został spalony, ma jakąś blachę, powiedzmy może nie tej najwyższej jakości, ale zupełnie przyzwoitą, dobrą blachę i możemy do Krola podjechać, yy, możemy pomóc. Myślę, że mamy trochę lasu, gdyby trzeba było tam yy, dwie, trzy, jak to mówią, rzepki i kantówki wyciąć, też jesteśmy skłonni tym osobom pomóc, jesteśmy tu otwarci.
Proszę bardzo, pan radny Filarewicz.
Panie burmistrzu, dwie sprawy. Pierwsze, od października mieszkańcy za torami czekają na spotkanie. Pan obiecał. I niech pan chociaż powie, czy jest szansa i niektórzy doczekają tego spotkania, bo tutaj jest jeden z mieszkańców, który był na spotkaniu ze mną i pan obiecał spotkanie z mieszkańcami zatorów za autostradą. To jest jedno. A drugie, panie burmistrzu, krąży plotka, proszę to potwierdzić albo zaprzeczyć. Autobus szkolny się palił, czy, czy ucierpiały dzieci w Wojniczu?
To znaczy, Tak. Pierwsze to tu panu, panu Góralowi, tak? Na pewno podtrzymuję wolę spotkania poprzez panią, teraz powiem już dobrze chyba panią Beatę, padło, prosiliśmy o przekazanie ojcu pani Beaty, bo konkretnie Konkretnie, konkretnie mamy w tej chwili już całą organizację ruchu i, i, i dokumentację na, związaną z przebudową tam trakcji kolejowej i tak dalej. I na pewno z Państwem, z, pa, z Państwem będziemy rozmawiać. Tam są drogi serwisowe i te, te takie, powiedzmy, niepokoje, które były, naprawdę tam nie ma żadnego niebezpieczeństwa, że coś tam Państwo ucierpicie. Myślę, że jak się troszkę to wszystko uspokoi, usiądziemy i, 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 i powiedzmy Państwa interes na pewno będzie tutaj zapewniony, zapewniam, bo, bo według naszego rozeznania z dokumentacji tak jest. Co do pożaru autobusu, wyznam, panie radny, pierwszy słyszę, nic na ten temat nie wiem. A Sebast- tu pan przewodniczący coś mi przytakuje, informacja do mnie nie dotarła, nie, po prostu nie jestem doinformowany.
Ja powiem krótko, może tak. Z autopsji, proszę Państwa, w momencie alarmowania jednostki najbliższej w Wojniczu zdarzenia, po zajechaniu na miejsce zdarzenia zastaliśmy autobus, który tam miał pożar silnika. Proszę Państwa, dzieci już nie było, bo równocześnie z alarmowaniem straży był poinformowany właściciel firmy i podstawił drugi autobus. Z tego, co mi przekazał kierowca, bo ja tego nie wiem, nie widziałem tego, natomiast dzieci już nie było. To jest oświadczenie kierowcy, dzieci nie było. Co się działo dalej? W trakcie tego pożaru, bo było to pod remizą w Więckowicach, chłopcy z remizy użyczyli gaśnic, przygasili pożar, aczkolwiek wymagało to dalszej interwencji straży pożarnej, także pożar nie rozprzestrzenił się poza komorę silnika. Także, także
Czyli dzieci nie ucierpiały.
proszę pana, dzieci na miejscu ani jednego nie było, jak już powtarzam. Właściciel i kierowca autobusu zadeklarowali, że zostali zabrani, odwiezieni. Tyle mi przekazał, więc tyle mogę powiedzieć.
To znaczy tytułem uzupełnienia nie ukrywam, że jadąc, jadąc parę dni temu zastanawiałem się, że ten autobus tam stoi, dlaczego stoi. Niemniej jakikolwiek, bo tak przyglądałem się temu samochodowi, to nawet na zewnątrz jakichkolwiek oznaków pożaru nie było. Rozumiem, że to tylko gdzieś no wewnątrz w komorze silnikowej coś się Różne sytuacje losowe są.
Proszę Państwa, ja może, żeby, żeby pana Jacka tutaj pytanie zaspokoić, mamy pana kierowcę, jeżeli już precedens dziś był, że to mówił ktoś z publiczności. Bardzo proszę panie kierowco o komentarz do tego.
Proszę bardzo, mamy mikrofon, to mamy pierwszą informację z pierwszej ręki, rozumiem.
Moje nazwisko Wójcik. No, przypadek był tak, po prostu no przypadek. Zwarcie instalacji elektrycznej, wiązka pod autobusem, autobus się nie palił, na odcinku jakieś czterdzieści centymetrów. Po prostu ta obudowa kabli zwęgliła się, bo zostało zwarcie elektryczne i to strasznie dymiło, ale na zewnątrz autobusu. W międzyczasie, jak to zaczęło dymić, kierowca zatrzymał pojazd i dzieci ewakuowali, no i dzieciom się nic nie, bo w środku nie było dymu, to, bo to było od spodu pod, pod, pod ramą autobusu. Nic się nie zapaliło, bo tam w sumie są blachy, nie było co się zapalić. No tylko te kable no zwarło i tak już jest, no trudno to przewidzieć z prądem, jak to się stanie. A prawdopodobnie bardzo duże obciążenie prądu było, ponieważ są teraz mrozy, no i chodzi dewasto, wszystkie dmuchawy, wentylatory na pełnych obrotach, żeby te dzieci miały ciepło. No i prawdopodobnie przeciążenie tej instalacji to było, że, że nie wytrzymało. No. I tyle w sumie.
No dziękuję za wyjaśnienie sytuacji.
Ja powiadomiłem jeszcze tutaj, bo akurat to kolega kierował, a ja byłem w rynku, była straż tutaj i tutaj pana przewodniczącego powiadomiłem, prosiłem, bo ja miałem informację, że autobus się pali, bo tak mi zadzwoniła moja koleżanka opiekunka. Więc prosiłem, żeby podjechali, no żeby ugasić, no ale jak się okazało, kierowca gaśnicami to swoimi ugasił i bo to tylko kable były. I to nie było nic takiego, no.
Rozumiemy, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa sołtysów, czy Państwa radnych ma pytania? Nie. Yy. Proszę Państwa, w związku z tym, że obiecałem Panu Andrzejowi Królowi, żeby nie trzymał ręki tak długo w górze. Yy, proszę, Panie Andrzeju, ja znam Pana elokwencję, także bardzo bym prosił o konkret.
Króciutko albo krótko.
A to już, to już jest różnica.
Ponieważ, ponieważ byłem na tym spotkaniu w Biedolinach i byłem świadkiem tego zajścia, bo stałem z tyłu gdzieś około dwa metry od pani sołtys Beaty Bednarczyk, Bednarek, więc chciałbym powiedzieć i oświadczyć, panie burmistrzu, nie sufler. Pan mnie z kimś w tym miejscu pomylił. Ale jako świadek tego wydarzenia chciałbym powiedzieć, że zebranie zostało przerwane. Natomiast nie zostało zakończone, co stanowi różnicę. Chciałbym, żeby ta osoba, która powiedziała o linczu psychicznym, zdefiniowała pojęcie, bo pan Bąk pytał, czy miało miejsce coś takiego. Rozumiem, że pytał o lincz psychiczny. Nie wiem, co to znaczy. Jeśli państwo chcecie, Złożę oświadczenie do pana burmistrza w tej sprawie, takie samo jak pani sołtys. Dziękuję.
Panie Andrzeju, nie nam jest rozsądzać, czy pan złoży, czy nie. To pana sprawa i jeżeli pan go złoży, to będzie. Jeżeli nie, to nie będzie. Może tyle komentarzem co do zapytania państwa radnych. Czy ktoś z państwa ma jeszcze pytania? Proszę bardzo, pan radny.
Panie burmistrzu, ja w kwestii formalnej proszę o zamknięcie obrad dzisiejszej sesji. Jesteśmy wszyscy zmęczeni.
Dziękuję bardzo. Kto z państwa jest za zamknięciem obrad dzisiejszej sesji? Dziękuję bardzo. Zdecydowanie.